Witajcie, witajcie.
Dobry wieczór, dobry wieczór. To już kolejny dzień, kolejny wieczór, dokładnie.
Trzeci pod rząd.
Jestem na niesamowitym szkoleniu z wyjątkowym człowiekiem, już go codziennie przedstawiam, już go znacie doskonale. Ten wyjątkowy człowiek to człowiek biznesu, przedsiębiorca, który po prostu od kilkudziesięciu, żeby cię nie postarzać, kilkudziesięciu lat właśnie buduje z dużym powodzeniem swój własny biznes, ale również jednocześnie zajmował się marketingiem sieciowym i o właśnie marketingu sieciowym rozmawiamy tu od kilku dni, bo to jest temat najszybciej rozwijającej się branży obecnie w polskiej i światowej gospodarce, a przekonacie się o tym, bo zobaczycie, za chwilę będzie ktoś do Was pukał z taką propozycją, więc im szybciej, tym lepiej.
<laughs> 30.
Dzisiaj chciałam po raz kolejny już przedstawić wyjątkowego człowieka, który jest sam jedyny wyjątkowy Piotr Krenik.
Bardzo mi miło.
<laughs>
Witam Was bardzo serdecznie i tak jak wczoraj, bo już Beatka powiedziała, od 3 dni nagrywamy, tak jak wczoraj będzie to transmisja, która jest publikowana na dwóch profilach, równolegle na dwóch aparatach nagrywamy. Czasami zerkniemy bardziej w lewą stronę, tutaj jest transmisja na profilu Beatki, a tutaj czasami po prawej stronie spotkamy się wzrokowo i tu jest transmisja na moim profilu, ale w ten sposób chcemy dotrzeć do wszystkich tych, których interesuje temat rozwoju, biznesu, szansy, jaką stwarza, między innymi właśnie marketing sieciowy i o tej szansie tutaj mówimy.
Dokładnie. Pierwszy live 2 dni temu dotyczył ogólnie możliwości, jakie możecie odnaleźć tutaj w marketingu sieciowym. Wczoraj rozmawialiśmy trochę o etacie i o samozatrudnieniu, o plusach i minusach jednego i drugiego. A dzisiaj chciałabym, Piotrze, Cię zapytać, ponieważ jesteś no, niewątpliwie kompetentną osobą, żeby odpowiedzieć na to pytanie, na czym w ogóle polega budowanie sieci, tej tradycyjnej versus sieci właśnie w marketingu sieciowym, jak sama nazwa wskazuje, ale też ja bardzo często nazywam ten marketing po prostu marketingiem rekomendacyjnym albo nawet informacyjnym, bo tak naprawdę niesiemy pewną informację do ludzi, dzielimy się z Wami, drodzy widzowie, pewną informacją, a Wy, jeśli będziecie chcieli, możecie się podzielić z kolejnymi osobami, udostępniając te live'y właśnie dalej. Niech się wszyscy dowiedzą, jakie są możliwości na rynku, bo jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że wiele osób po prostu nie wie, że jest jakaś inna możliwość oprócz etatu i samozatrudnienia, tak?
Tak, tak.
Więc wracając do tej sieci, o której mowa w tytule.
Tak. Ja może wyjaśnię tym z Was, którzy będziecie oglądali tę transmisję po raz pierwszy, Do tych z Was, z którymi nie mamy na co dzień kontaktu, którzy być może zadajecie sobie pytanie, dlaczego to jest z Beatką, dajemy sobie prawo w ogóle, żeby na ten temat się wypowiadać, a Beatka pyta mnie o tematy dotyczące sieci, więc pewnie u niektórych z Was może zrodzić się w głowie pytanie, kto mi dał prawo, abym się na temat sieci wypowiadał. Otóż prawdą jest to, że ja zajmuję się handlem już ponad 30 lat i mam ogromne doświadczenie, nieskromnie powiem, w tworzeniu sieci zarówno tradycyjnej, jak i sieci związanej z marketingiem sieciowym. Moja przygoda z handlem zaczęła się w 1988 roku, kiedy przez rok byłem domokrążcą w Londynie i wtedy zdobyłem nieprawdopodobne doświadczenie w sprzedaży, ponieważ przez rok obszedłem kilkanaście tysięcy londyńskich domów i osobiście dokonałem kilku tysięcy sprzedaży.
Wow.
Kiedy wróciłem do Polski w 1989 roku, padał miniony system i dałem się namówić kolegom, którzy doradzili mi, abym za te pieniądze, które przywiozłem z Anglii, kupił bilet do Indii. Dali mi taką krótką instrukcję obsługi, że trzeba polecieć do New Delhi, że tam jest taki rynek bawełniany, nazywa się Paharganj, trzeba kupić koszulek bawełnianych w kratkę.
Mhm.
Ja nie wiedziałem, dlaczego w kratkę, po czym stanąć z tymi koszulkami po przywiezieniu ich do Polski na bazarze i te koszulki sprzedać.
Mhm.
Ja tak zrobiłem. Tego samego dnia, kiedy je przywiozłem, sprzedałem, bo rynek był pusty. Więc w kolejnym tygodniu, jak pamiętam, byłem w Indiach 3 razy i tak po 2 miesiącach miałem hurtownię. Handlowałem wszystkim w ciągu kolejnych miesięcy, rok 89, 90.
Mhm.
Importowałem kontenerami dżinsy z Tajlandii, elektronikę z Hongkongu, piękne swetry z Angory, z Korei Południowej, zabawki z Tajlandii, na galanterii skórzanej, takiej ekskluzywnej, od Tajlandii zaczynając, Pakistan, na Hongkongu kończąc. Biznes rozwijał się w takim tempie, że zarabiałem ogromne pieniądze, ale w pewnym momencie zrozumiałem, że wadą mojego modelu biznesowego jest to, że zarabiam tylko wtedy, kiedy sam osobiście sprzedaję.
Dokładnie.
Więc zacząłem dostarczać osobiście towar do właścicieli sklepów. Jeździłem po Polsce, dostarczałem towar do sklepów, więc zarabiałem troszeczkę mniej na sztuce, ale część pracy oddałem w ręce właścicieli sklepów. Kiedy biznes zaczął się rozwijać, zatrudniłem handlowców i oczywiście oni za wynagrodzeniem prowizyjnym, które zjadało oczywiście część mojego dochodu, docierali do sklepów, do których ja nie byłem w stanie dotrzeć.
Mądrze.
I w ten sposób zaczęła powstawać sieć. Jest taka firma, którą sygnuję swoim nazwiskiem, nazywa się Krenik i z tą firmą udało mi się stworzyć sieć docierającą do ponad 500 sklepów, 500 sklepów i sprzedałem setki tysięcy produktów sygnowanych moim nazwiskiem. Ale ponieważ od 1993 roku zajmowałem się marketingiem sieciowym, mówię w czasie przeszłym zajmowałem się, bo w ubiegłym roku po 25 latach doświadczeń w marketingu sieciowym, doświadczeń zresztą zakończonych ogromnymi sukcesami, stwierdziłem, że będę dzielił się tym swoim doświadczeniem zarówno w zakresie biznesu tradycyjnego, jak i marketingu sieciowego. I chciałbym, jeżeli dotykamy tematu sieci, pokazać Wam, jak w ogóle dzisiaj wygląda dystrybucja towaru w takim tradycyjnym modelu dystrybucyjnym, bo być może nie wszyscy nad tym się zastanawialiście, być może nie wszyscy wiecie, a warto się chwilę nad tym pochylić, skąd biorą się ceny w sklepach i tak naprawdę za co my płacimy. Więc pozwólcie, że ja to narysuję na flipcharcie, bo jak mówi się, jeden obrazek zastępuje 1000 słów.
To będzie najlepszy pomysł.
Otóż wyobraźcie sobie, że tu jest jakaś fabryka, jakiś producent, który ma jeden, jedyny cel. I tym celem jest dotrzeć do końcowego klienta. Tu jest ten umownie końcowy klient, bo przecież zdajemy sobie sprawę, że żyjemy w czasach, w których nie jest sztuką coś wyprodukować. Dzisiaj sztuką jest, co jest sztuką, moi drodzy? Co jest sztuką? No, sprzedać jest sztuką. I teraz ten wielki producent, przyjmijmy, że ma apetyty na międzynarodową dystrybucję swoich produktów. Jeżeli to jest firma, która ma apetyty na międzynarodowy biznes, a najlepiej na globalny biznes, to oczywiście musi stworzyć pewien system dystrybucyjny. I przyjmijmy w pewnym uproszczeniu, że ten system dystrybucyjny wygląda w sposób następujący. Otóż z taśmy produkcyjnej fabryki, jeżeli ona jest w jednym miejscu, towar, a przyjmijmy tak umownie, że to jest towar, który będzie docierał do masowego klienta, to ten towar dociera do jakichś, nazwijmy to, kontynentalnych centrów dystrybucyjnych, tak? Mamy kilka kontynentów i tutaj przyjmijmy jest Europa, tak? To kontynentalne centrum dystrybucyjne, ono ten towar redystrybuuje do centrów krajowych, tak? Gdyby to była Europa, to tych państw byłoby tutaj kilkanaście, tak, czy dwadzieścia kilka i przyjmijmy, że tutaj jest Polska. Jeżeli tutaj jest Polska, to z tego centrum krajowego produkty tego producenta docierają do dużych megahurtowni, takich właśnie typu Selgros, Macrocash czy podobnych, tak? I wiecie dobrze, że tych centrów hurtowych jest w Polsce kilkadziesiąt albo i więcej i wreszcie te centra przekazują towar do, nazwijmy sobie to umownie, końcowych punktów sprzedaży. I teraz zdajemy sobie sprawę, że gdyby chcieć rysować ten mechanizm w odniesieniu do każdego z tych krajów, to zabrakłoby nam tej kartki, ale to, co tutaj narysowałem, to jest część systemu dystrybucyjnego, który umownie nazywa się siecią sprzedaży. I ten końcowy klient dociera do właśnie owego końcowego punktu sprzedaży, czyli do jakiegoś sklepu, czy na osiedlu, czy w galerii, w zależności od tego, jakiego typu jest to produkt, i kupuje ten produkt w cenie detalicznej, tak? W cenie detalicznej. I moi drodzy, zdajemy sobie sprawę z tego, że kiedy kupujemy coś w owej właśnie cenie detalicznej, to w tych 100% ceny detalicznej Koszt fabryki, a mówię Wam to z doświadczenia, a mam dobrą wiedzę w produkcji, to ten koszt fabryki jest na poziomie 20 do 30%, czasami znacznie mniej. Innymi słowy, około 70% to są różnego typu marże, narzuty i wydatki ponoszone na reklamę. Tutaj jest reklama, bo przecież zdajemy sobie sprawę z tego, że klient, aby się dowiedział, że po dany produkt musi sięgnąć na półce sklepowej, to trzeba go w jakiś sposób tym zainteresować, zachęcić, przekonać, czasami wzbudzić potrzebę posiadania produktu. I teraz, moi drodzy, cóż my jako klienci końcowi możemy zrobić z tym, że ta cena jest obarczona tak wielkimi narzutami? Nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Po prostu przyjmujemy to bezkrytycznie, nie mamy wyjścia. I teraz, moi drodzy, czym jest marketing sieciowy i jak działa sieć w marketingu sieciowym w odniesieniu do tego mechanizmu, który znamy z tradycyjnego systemu dystrybucji? Otóż mamy tutaj połączenie kilku mechanizmów, a jednym z nich jest coś, co nazywa się umownie, potocznie marketingiem szeptanym. A czym jest marketing szeptany? No moi drodzy...
Czy pytania nie były po mojej stronie? No zobaczcie, ja w ogóle jestem tłem, Piotr, nie staram ci się przeszkadzać w ogóle, ale zobacz.
<laughs> Tak.
Ale ty sobie sam pytasz, sam odpowiadasz, po prostu wiesz, no dobrze.
No to jest takie zboczenie zawodowe, tak, okej.
Miałam cię zapytać, czym to się różni, to już sobie wyjaśniliśmy.
<laughs> Dobra.
<laughs> Nie, niesamowity jest po prostu, naprawdę. Okej, czy dla uproszczenia, żeby się zatrzymać na chwilę, czy dla uproszczenia tego rysunku możemy narysować właśnie to, co ja rysuję, tak?
No, śmiało.
Że tu jest producent, tu jest klient i zgadzam się z tym, że tu jest też od kilku procent do 30%, czyli mogę narysować tutaj 30%, a klient właśnie płaci te 100%, tak?
Tak. Tak, tak.
I tutaj moim zdaniem, i ja to właśnie w takiej formie przedstawiam, ponieważ tu jest dokładnie ten łańcuszek taki, łańcuszek pokarmowy, jak ja to nazywam, właśnie tych wszystkich elementów, które Piotr tu rozrysował, tak?
Tak.
I ten łańcuszek, ja tutaj tylko jeszcze powiem, że w moim przypadku to tutaj są transporty, hurtownie, hurtownie właśnie te wszystkie krajowe, regionalne, miastowe i tak dalej.
Absolutnie, absolutnie.
Natomiast tu jest też bardzo duża część, a w niektórych produktach to, Piotrze, przyznasz, że to jest prawie 50%, to są koszty reklamy.
Oczywiście. Tak.
Ta reklama naprawdę, celebryci, firmy reklamowe, ci wszyscy ludzie, którzy po prostu aktorzy, którzy reklamują te produkty, one bez reklamy by się nie sprzedawały. A my tutaj w marketingu sieciowym, to my jesteśmy wynagradzani za tą reklamę, prawda?
Oczywiście.
Czyli my przejmujemy te koszty reklamy.
Tak, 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 tak.
Natomiast jeszcze, czyli tu jest gdzieś, tak jak Transport, hurtownie, znowu transport, reklama, ale też sklepy, pracownicy, tak?
Tak.
To jest też koszty wynajmu, lokali, pensje, czynsze, ZUSy, śmusy, wiesz, tu jest to wszystko, prawda?
Oczywiście to są gigantyczne koszty, tak? Oczywiście.
I dopiero dochodzimy do klienta. I ja zawsze mówię, to zresztą co Piotr powtarza, ja też zawsze mówię, najbogatsi ludzie tego świata dobrali się do tych 70%, bo tu jest kasa, którą możemy zabrać tym wszystkim hurtownikom, transportowi i reklamie szczególnie, prawda?
Tak, tak, tak. Ale oczywiście ktoś oglądających może patrząc na to pomyśleć, że przecież to jest system bardzo kapitałochłonny i będzie miał rację.
Mhm. Mhm.
To dobranie się do tej części w takim tradycyjnym pojmowaniu biznesu nie jest realne, jeżeli ktoś nie będzie miał kilkudziesięciu, kilkuset tysięcy złotych minimum, tak? I mówię wam to jako hurtownik z doświadczenia, to są ogromne nakłady.
Dokładnie.
A jak?
I tu mamy dla Was niespodziankę.
No i właśnie, jak działa marketing sieciowy i dlaczego powiedziałem, że jest połączenie pewnych mechanizmów, a jednym z nich jest właśnie marketing szeptany, tak, który leży u podstaw i jest niejako częścią marketingu sieciowego.
No i właśnie. Mhm.
Jak to działa? Otóż każdy z nas, zastanówmy się nad tym, nieświadomie kogoś do czegoś zachęca lub zniechęca. Weźmy sobie taki banalny przykład, albo dwa banalne przykłady. Byliśmy w jakiejś restauracji albo w kinie na dobrym filmie i poleciliśmy tę restaurację czy kino naszym znajomym. I teraz mam do Was pewne pytanie i prosiłbym Was, abyście szczerze na to pytanie odpowiedzieli.
W komentarzach.
Czy bardzo byście się obrazili? Proszę Was o szczerą, z głębi serca odpowiedź. Jeżeli Wasi znajomi do tej restauracji pójdą, bo rzeczywiście poleciliście ją, uznaliście, że jest godna polecenia, albo zachęciliście ich do pójścia do kina na ten film, który Wam się podobał. Powiedzcie mi szczerze, czy bardzo byście się obrazili, gdyby ów właściciel restauracji lub właściciel kina wypłacił Wam jakąś drobną chociażby gratyfikację finansową z tego tytułu, że poleciliście im klientów? Czy bardzo byście się obrazili?
No i tu pauza. Napij się wody, bardzo proszę. Daj im odetchnąć i daj im napisać chociaż tak, nie, nie wiem, nie wiem, cokolwiek.
Tak, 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 tak. Prosimy o interakcję, prosimy o interakcję.
Napiszcie, tak, napiszcie, bo
Słuchajcie, my się tutaj męczymy, po całym dniu szkolenia jesteśmy.
coś, jak możesz powiedzieć męczymy? My się tu dla nich, wiesz, robimy?
No, a nie męczymy się?
Nie, absolutnie.
Nie, nie.
No jeśli dla ciebie to rozmowa ze mną jest męczarnią, to przepraszam bardzo.
A dobrze, nie męczymy się. No Beatko, ale
Dla mnie całą przyjemnością, moi drodzy, prawda? No.
poczuję się bardzo skrępowany.
Dzisiaj Dzień Kobiet, a ja tutaj proszę, nagrywam specjalnie dla Was live'a.
A właśnie. Tak, ja już życzenia paniom składałem, tak, więc tutaj po raz kolejny bardzo mi miło.
Tak? Dobrze. To jeszcze moim paniom złóż.
Tak, wszystkiego najlepszego. Tutaj kieruję to na profil Beatki. Wszystkiego najlepszego, drogie koleżanki, networkerki, nie tylko networkerki, albo przyszłe networkerki. Będzie mi bardzo miło z wami się spotkać, tak, być może już
O, w najbliższą sobotę.
16 marca, tak.
Tak.
No dobrze, ale kontynuujmy ten wątek.
Kontynuuj.
Oczywiście to jest pytanie retoryczne, pewnie byśmy się nie obrazili, gdyby ten właściciel restauracji lub kina zapłacił nam prowizję za to, że przysłaliśmy klientów. Być może nawet stalibyśmy się orędownikami w sprawie. Ale pomyślcie, że tak naprawdę my rozpoczęliśmy pewien ciąg zdarzeń, który może nie mieć końca, bo przecież ci klienci, którzy poszli do tej restauracji lub do tego kina, mogli powiedzieć o tym innym ludziom, którzy są ich znajomymi i również zrobili to absolutnie bezinteresownie. I teraz to pytanie, które wcześniej zadałem, retoryczne, możemy również pogłębić i ono może brzmieć, czy byśmy się obrazili, gdyby właściciel restauracji wypłacił nam również prowizję od kolejnych osób, tak?
I kolejnych, i kolejnych, i kolejnych.
I kolejnych, i kolejnych.
Tak.
I teraz dobrze znacie takie zjawisko, kiedy na przykład na wakacjach wieczorową porą stoimy na pomoście nad jeziorem i jest taka czysta toń jeziora i wrzucamy kamień w wodę. Zaczynają roztaczać się kręgi i w pewnym momencie te kręgi już są nie do uchwycenia, one docierają do samych krańców jeziora. I moi drodzy, tak samo jest z informacją, tak samo jest z rekomendacjami i ten mechanizm wykorzystywany jest w marketingu sieciowym. I jak w ogóle to działa? Otóż wyobraźmy sobie, że firma marketingu sieciowego albo producent, który chce wykorzystywać marketing sieciowy, podejmuje decyzję, że nie będzie posługiwał się tym systemem dystrybucyjnym, że nie chce przeznaczać 70% na te wszystkie koszty, które tak naprawdę w pewnym momencie powodują, że wymyka się temu producentowi, może tak być, cały ten system spod kontroli, bo de facto on może wtedy ulec sieci sprzedaży. Jeżeli ktoś z Was ma kontakt z biznesem, z ludźmi, którzy produkują, przecież dobrze wiecie, że wielu polskich producentów w pewnym momencie zorientowało się, że są, tak mówiąc nieładnie, na postronku sieci, bo podpisali umowę z jakąś dużą siecią handlową, a w pewnym momencie ta sieć handlowa zaczęła im dyktować warunki. Oni zatrudnili pracowników, maszyny, tak, pobrali kredyty i nagle ten wielki właściciel sieci handlowej powiedział, no ale drogi producencie, nas nie interesuje to, że ty się od nas uzależniłeś, życzymy sobie, abyś zmienił cenę lub poniósł inne nakłady. Więc moi drodzy, przyjmijmy, że ten producent mówi, ja stworzę sieć w oparciu o zupełnie inny mechanizm. I teraz, moi drodzy, jak to może zadziałać? Ano może to zadziałać tak, że ten klient otrzymuje propozycję. Ta propozycja może brzmieć: założymy Ci konto internetowe z Twoim numerem identyfikacyjnym w naszym systemie, który dawać Ci będzie możliwość, abyś poprzez internet skontaktował się z centralą firmy albo jakąś delegowaną jednostką, tak, która Będzie zajmowała się Twoją obsługą i dostaniesz towar prosto pod drzwi, tak? Tu jest paczka z towarem, prosto pod drzwi. Czy to jest dzisiaj możliwe? No przecież to jest pytanie retoryczne, to jest możliwe, bo przecież dobrze wiemy, że dzisiaj można przez internet zamówić produkt w innym kraju, na innym kontynencie i firma nam przyśle pod drzwi. Faktycznie firmy marketingu sieciowego na każdym kontynencie tworzą takie własne centrum logistyczne, tak? I te globalne firmy również tak robią. Polskie firmy marketingu sieciowego, które mają apetyty na rozwój globalny, również tak robią. I teraz co dzieje się dalej? Jak wykorzystać marketing sieciowy? Jak wykorzystać mechanizm marketingu szeptanego? Jak to jest wszyte? Ano w bardzo prosty sposób. Otóż ten klient może powiedzieć swoim znajomym, którzy są otwarci na rozwój, na zarobienie pieniędzy, na korzystanie z wysokiej jakości produktów lub usług, bo firmy marketingu sieciowego również sprzedają usługi, tak? I może powiedzieć